Nazywamy się Fundacja Sztukarnia. Zajmujemy się działaniami z zakresu kultury i sztuki, z zakresu edukacji oraz społeczności dzieci, dorosłych. Pracujemy również z seniorami, a w ostatnim czasie ze społecznością uchodźczą. Działamy w terenie, działamy tam, gdzie są ludzie. Dzisiaj w ramach Krakowskiego Archipelagu Kultury realizujemy projekt teatralny, który nazywa się Bagaż Uczuć, czyli co smuci dzieci w różnych stronach świata. Jest to projekt wielokulturowy, opowiada o emocjach, opowiada o dzieciach w różnych przestrzeniach na świecie.
Spektakl opowiada o różnych uczuciach, o tym, co wiąże się z wielokulturowością, ale także z różnorodnością, z odmiennością. I spektakl, i warsztaty, które będą przygotowane potem, naprawdę będą ważnym przeżyciem i naprawdę wskażą im wiele możliwości na to, jak należy pojmować odmienność, inność, a tym samym i wielokulturowość.
Strach, miłość, wstyd, radość, smutek i złość. Nauczyłam się, że emocje są super. Było najlepiej na całym świecie.
Z dziećmi pracuje nam się fenomenalnie, dlatego że jest to ogromne wyzwanie. Trzeba być gotowym tak naprawdę na wszystko, co może się wydarzyć. Każdy spektakl ma inną widownię, inne dzieci przychodzą, więc opowiadają różne swoje historie w trakcie. Każda walizka jest inną emocją. Świat, który każda walizka przedstawia, jest ze świata dzieci i dzieci mogą się utożsamić z tym, czym my się bawimy same na scenie.
Dzięki projektowi Małopolska Lokalnie otrzymaliśmy dotację na osprzętowienie, a także na zrobienie strony internetowej, tak aby więcej osób wiedziało, co robimy, gdzie i dlaczego. Serdecznie zapraszamy na nasze działania teatralne, muzyczne i edukacyjne.